Cześć, w dzisiejszym odcinku test L G V czterdzieści thinq. Po M W C czekamy wprawdzie już na G osiem, ale L G ma długą tradycję opóźniania polskich premier swoich flagowców. Dlatego dzisiaj zajmiemy się nie najnowszym topowym modelem marki, a zeszłorocznym V czterdzieści thinq. I oczywiście przez cały okres trwania tego testu będę telefon nazywał po prostu V czterdzieści. Zresztą to, co porobiło się z cyklem wydawniczym L G przy okazji ostatnich targów i jednoczesnej premiery G osiem i V pięćdziesiąt w Barcelonie, to opowieść na inną okazję. Dla nas, mieszkańców kraju nad Wisłą, Odrą i Cebulą, ważne jest to, że V czterdzieści zaprezentowane w październiku dwa tysiące osiemnastego do Polski dotarło z pięciomiesięcznym opóźnieniem w lutym. Ja od tego czasu telefonu używam, w związku z tym możecie uznawać ten test za długodystansowy. Odstawiając formalności na bok, design poprzednika uważałem za bardzo udany. Wyróżniała się jego niska waga, błyszczące lustrzane plecki i zagięte krawędzie ekranu. Jak to jednak często bywa u L G, następca nie ma żadnej z tych rzeczy. Owszem, tafla na froncie jest delikatnie zaoblona przy brzegach, ale sam wyświetlacz jest zupełnie płaski. Szkło z tyłu jest zmatowione, ten efekt nazywany jest czasami oszronieniem, a i wrażenie lekkości nie jest już tak dojmujące, choć przyznaję, telefon nadal jest znacznie lżejszy niż większość konkurentów. Czy to oznacza, że smartfon mi się nie podoba? Nigdy w życiu! Rzekłbym, że V czterdzieści jest smartfonem klasycznie pięknym. Refleksy ciemno-niebieskiego wariantu są efektowne, ale nie efekciarskie i znakomicie komplementują polerowany na wysoki połysk aluminiowy korpus. Doceniam symetryczne ułożenie elementów na pleckach i doceniam w większej części symetryczne ramki ekranu. Tak, one są większe niż na przykład w S dziesięć czy P trzydzieści Pro, ale na pewno nie duże, a mały podbródek wygląda bardzo iPhone Xowo. Doceniam też to, że dość szeroka rama sprawia, iż telefon pewnie leży w dłoni i wydaje się jakiś taki solidny. Nie polecałbym testować zapewnień producenta wodoodporności i wytrzymałości. V czterdzieści spełnia normę I P sześćdziesiąt osiem i wojskowy standard M I L S T D osiemdziesiąt jeden G, ale zimny pot mnie nie oblał, jak kilka razy urządzenie zjechało z kanapy na dywan. Po stronie zalet zapisuję też to, że matowe szkło brudzi się mniej niż błyszczące, przy okazji to jest Gorilla pięć. Telefon jest zaś hybrydowym dual simem, więc pamięć można rozbudować, gdyby była taka potrzeba. Trzeba jednak ten sielankowy obraz co nieco zepsuć oczywistym stwierdzeniem, że konstrukcja ma też wady i niedoróbki. Stylistykę psuje odchodzący na szczęście szybko do lamusa notch, czyli wcięcie w ekranie. Przyciski są według mnie za małe i mają zbyt miękki skok. Zwracam też uwagę, że czytnik linii papilarnych na pleckach nie jest klikany jak w poprzedniku, a aparaty co nieco odstają. Naprawdę niewiele, ale i tak trzeba na nie uważać. Osoby z lekką lub zupełnie poważną nerwicą natręctw zauważą pewnie też, że gniazdo U S B C na dolnej krawędzi jest nieco przesunięte w dół. Burzy zatem obraz tej wszechobecnej tu symetryczności. Powiedzmy sobie jednak szczerze, to jest czepialstwo. Całościowo zaś V czterdzieści mnie oczarowało. Przyznaję, to nie jest smartfon z konstrukcyjnymi czy stylistycznymi fajerwerkami, ale po bardzo długim teście kojarzy mi się z połączeniem minimalizmu, elegancji i wygody obsługi. Choć oczywiście zrozumiem, jak ktoś powie, że jest wtórne, a powtarzalne wcięcie w ekranie jest niewybaczalną skazą.
Ekran V czterdzieści ma sześć i cztery dziesiąte cala, proporcje dziewiętnaście i pół na dziewięć i rozdzielczość tysiąc czterysta czterdzieści na trzy tysiące sto dwadzieścia, co przekłada się na pięćset trzydzieści siedem pikseli na cal, jeżeli chodzi o gęstość, i oznacza znakomitą ostrość wyświetlanego obrazu. Matryca jest OLEDowa, L G nazywają P O L E D i na pierwszy rzut oka wygląda znakomicie. Kontrast jest wyśmienity, kąty widzenia świetne, kolory odpowiednio jaskrawe. I da się wybrać w ustawieniach jeden z aż sześciu wariantów ich odwzorowania. A gdyby tego było mało, w zakładce Ekspert można samemu dopasować sobie nasycenie, odcień oraz ostrość. Jest też możliwość korygowania temperatury barwowej, także suwakami R G B. Jasność w trybie ręcznym nazwałbym jednak przeciętną, do naprawdę wysokich wartości jest podbijana jedynie gdy telefon sam ją ustawia. A osoby, które znają się na ekranach lepiej niż ja, dopatrzyły się, że piksele w V czterdzieści podczas wyświetlania czerni są w minimalny sposób podświetlone. Mnie udało się to zaobserwować jedynie w zupełnych ciemnościach i nie zdołałem tego nagrać. Ale rzeczywiście kwestia występuje, więc o nieskończonym kontraście tym razem nie mówię. Jest wsparcie dla H D R dziesięć i Dolby Vision, jest filtr niebieskiego światła o nazwie tryb czytania, jest możliwość zmniejszenia rozdzielczości i jest Always on Display w kilku różnych stylach i Side Light, powiadamiającym o zdarzeniach i bardzo przypominającym Samsungowe podświetlanie krawędziowe. Ta ostatnia funkcja musi niestety wystarczyć jako zastępstwo za nieobecną diodę L E D. Przestrzenie obok notcha, w nawiązaniu do tradycji poprzednich V-ek, są nazywane nowym second screenem. Mieszczą się tu trzy ikony powiadomień, do tego wskaźnik baterii i informacje o sieci, więc z wykorzystaniem przestrzeni nie jest najgorzej. Wcięcie można udekorować jakimś kolorowym tłem albo gradientem, można je też całkiem zamaskować i wybrać stopień zaokrąglenia nowo powstałych łuków. Zatem także tu może być symetrycznie. Pierwszą dużą skazą V czterdzieści, patrząc na jej moment premiery w Polsce i obecną cenę, jest jej procesor. W dwa tysiące dziewiętnastym roku za te pieniądze można byłoby spodziewać się Snapdragona osiemset pięćdziesiąt pięć, a tymczasem dostajemy jego poprzednika. Ośmiordzeniowy Snap osiemset czterdzieści pięć, rozpędzający się do maksymalnie dwóch i siedmiu dziesiątych gigaherca, ciągle jest bardzo szybkim i wydajnym procesorem, co do tego nie mam wątpliwości i to widać w benchmarkach. Ale cóż, są pewne zasady, które powinny być święte. Topowy telefon powinien mieć topowy układ, a V czterdzieści w kwestii mocy obliczeniowych może zawalczyć z zeszłorocznymi flagowcami. Do tych z tego roku nie ma startu. sześć gigabajtów ramu też już nie rzuca na kolana. Układ graficzny to Adreno sześćset trzydzieści, pamięć wewnętrzna to sto dwadzieścia osiem gigabajtów. W codziennych scenariuszach V czterdzieści będzie jednak jeszcze przez długi czas urządzeniem żwawym i płynnym. Przez cały okres testów nie zdarzyła mi się chyba ani jedna sytuacja, kiedy musiałbym na coś czekać, coś się klatkowało albo telefon zrobił się gorący. Każdy musi więc sam ocenić, czy boli go to, że na rynku są już szybsze i nawet znacznie, znacznie tańsze flagowce z tego roku. Poza procesorem od prezentowanych w podobnym momencie na polskim rynku topowych smartfonów konkurencji, V czterdzieści odstaje także wersją oprogramowania. Z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu smartfon nadal nie dostał aktualizacji do Androida dziewięć Pie. Ona obecnie jest zapowiedziana na czerwiec i pracuje na osiem jeden Oreo z poprawkami bezpieczeństwa z marca. Takie opóźnienie w przypadku sprzętu w tej cenie jest mocno zawstydzające.
System bez niespodzianki jest przykryty nakładką od L G i ona ma na pokładzie znane już z poprzednich modeli triki. Jest więc możliwość wyboru płaskiej struktury lub z podziałem na pulpity i menu główne, nazywane szufladą z aplikacjami. Działa wybudzanie i wygaszanie urządzenia dwuklikiem. Są też rozbudowane opcje personalizacji. Od motywów poprzez zmiany wyglądu ikon, animacji czy czcionek, aż do skalowania elementów interfejsu i zmiany rozmiaru siatki skrótów. Po poprzedniku odziedziczony jest floating bar, czyli dodatkowa belka wyciągana z boku ze skrótami do ulubionych kontaktów, zadań, przycisków do sterowania głośnością i rozszerzonych funkcji zrzutu ekranu. Mam wrażenie, że one się dublują z klasyczną dla L G aplikacją Capture Plus, ale ważniejsze jest to, że z tego poziomu można zrobić sobie wycinek z tego, co jest widoczne na wyświetlaczu, śmignąć przewijany screenshot albo stworzyć gifa. Oreo oznacza przewijany pionowo, a nie poziomo menadżer wielozadaniowości. Jest oczywiście możliwość używania dwóch aplikacji jednocześnie, a im dalej w las, tym bardziej staje się jasne, jak ta nakładka jest stara. Dla przykładu, nie znajdziecie w niej opcji wyłączenia ekranowych przycisków nawigacyjnych i zastąpienia ich gestami, a nadal ma rozbudowane funkcje ekranu blokady, coś czego w obecnie sprzedawanych smartfonach z super szybkimi opcjami ich odblokowywania zupełnie nie widać. To oznacza ni mniej, ni więcej tylko to, że czas najwyższy na zmiany. Mnie wprawdzie interfejs od L G nie wadzi, ja się nawet z nim lubię, natomiast nie da się ukryć, momentami trąci myszką. Telefon można zabezpieczyć przy pomocy wizerunku twarzy, odblokowywanie jest szybkie, działa po podniesieniu urządzenia, choć niestety dość łatwo je oszukać, ale także odciskiem palca. Czytnik jest w klasycznym miejscu na pleckach i łatwo go wymacać oraz kilkoma innymi metodami, w tym sekwencją puknięć knock code. Na skaner z tyłu telefonu się nie obrażam, to ma swoje zalety, ale nieco rozczarowująca jest towarzysząca mu ślamazarna animacja. Jeśli L G nie implementuje najnowocześniejszego rozwiązania, czyli czytnika w ekranie, to mogłoby się chociaż upewnić, że to poprzednie działa najlepiej, jak to jest możliwe. Na lewym boku znajdziecie dodatkowy fizyczny przycisk służący uruchamianiu asystenta głosowego Google. L G bardzo mocno podkreśla jego integrację z V czterdzieści. I dobra wiadomość, można go zdeaktywować, jeśli nie chcecie z niego korzystać. Przypisanie jakiejś innej funkcji w standardzie póki co nie jest możliwe. Z ciekawostek, do których dotrze pewnie jakieś ćwierć procent użytkowników urządzenia, na pokładzie są też rozbudowane funkcje automatyzacji zdarzeń. W zależności od środowiska, w którym telefon się znajduje, może wykonywać jakieś czynności. Nazywa się to Context Awareness. W materiałach prasowych L G pisze jasno, V czterdzieści ma pojedynczy głośnik na dolnej krawędzi, nazywający się Boombox jeden jeden. Jego cechą szczególną ma być to, że wykorzystuje całą bryłę telefonu jako komorę rezonującą. I rzeczywiście, smartfon jest bardzo donośny, a barwa zupełnie przyjemna. Zyskuje jeszcze dodatkowo co nieco basu, gdy sprzęt leży sobie na jakiejś powierzchni. Co jednak nieco zaskakujące, wyraźnie gra także drugi głośnik, ten na górze, ale dużo, dużo ciszej i bez podziału na kanały, więc o stereo mowy być nie może. Możliwe, że to po prostu jakiś przeciek z głośnika głównego. W każdym razie w tym aspekcie jest bardzo dobrze. Marketingowego tytułu Muzyczny Geniusz broni także jakość dźwięku na słuchawkach i cyfrowo-analogowy przetwornik Quad D A C z dedykowanymi ustawieniami korektora oraz uprzestrzenianiem D T S X trzy D Surround. Barwę można dopasować do własnego gustu na kilka sposobów, może nawet jest ich aż za dużo. Nie zapomniano o gnieździe mini jack, a końcowy rezultat tego wszystkiego jest taki, że V czterdzieści rzeczywiście gra wyśmienicie i jest fenomenalnym smartfonem muzycznym.
W momencie premiery V czterdzieści była pierwszym smartfonem z pięcioma aparatami fotograficznymi, albo przynajmniej pierwszym mainstreamowym. Możecie mnie poprawić w komentarzach, jeśli się mylę. Trzy z nich są z tyłu. Moduł główny ma dwanaście megapikseli, światło jeden pięć, optyczną stabilizację obrazu, autofokus dual pixel i wreszcie standardowe pole widzenia siedemdziesiąt osiem stopni. Pamiętacie pewnie, że ja wielokrotnie narzekałem na smartfony L G i ich wąskie siedemdziesiąt jeden stopni w aparacie głównym, na przykład przy okazji V trzydzieści i G siedem. Drugi moduł to oczywiście szeroki kąt, kiedyś atut topowych L G, obecnie standard we flagowcach. Ten wydaje się znajomy, ma szesnaście megapikseli, światło jeden dziewięć i widzi sto siedem stopni. L G niestety dało się wyprzedzić Huawei'owi i Xiaomi, bo autofokusu mu brakuje. Nowością dla producenta jest zaś teleobiektyw dwunastomegapikselowy z przysłoną dwa cztery, umożliwiający podwójne przybliżanie, także stabilizowany optycznie. Inaczej niż w większości konkurentów główną osią interfejsu nie są tryby, albo przynajmniej nie do końca. Większość z nich znajdziecie po lewej stronie, schowanych za skrótem. Tu są znakomite manuale do zdjęć i wideo, dla mnie youtubera szczególnie ten drugi jest świetny, teraz ma nawet opcję zapisu filmów w H D R dziesięć, a w tym pierwszym znajdziecie debiutujące w V trzydzieści Graphy, choć uwaga, nie obsługuje teleobiektywu. Tu jest też gwiazda z poprzednika, czyli CineVideo z Point Zoom. Podrzucę Wam link w opisie i w rogu ekranu z wyjaśnieniem, co to dokładnie jest, bo nie ma sensu się powtarzać. Wywalono wszystkie bariery polegające na obecności tylko dwóch obiektywów, jak dopasuj zdjęcie czy pop-out. Dołożono za to A R Stickers, naklejki działające w rozszerzonej rzeczywistości. I CineShot, czyli możliwość zrobienia foty, w której animuje się tylko jakiś konkretny wybrany przez nas fragment. Plik zapisuje się domyślnie w formie klipów w tysiąc osiemdziesiąt p, ale da się go łatwo przekształcić w GIF. Taki tam bajer. Na swoim wcześniejszym miejscu są filtry oraz ustawienia. W nich znajdziecie włącznik trybu nocnego, nazywającego się super jasny aparat, do niego jeszcze wrócimy, a na górze symbole drzewek wskazują, którego obiektywu akurat się używa. Po prawej umieszczono zaś skróty do, jak rozumiem, czterech najważniejszych według L G funkcji aparatu. Google Lens, trybu portretowego z możliwością wyboru oświetlenia twarzy i podmiany tła zafotografowaną osobą na jednokolorowe, co wydaje mi się bezsensowne, zresztą tak samo jak nazywanie portretu układem pionowym. Triple shot, łączącego obraz z trzech obiektywów w jedną niestety przeciętną animację w różnych stylach oraz A I Cam, czyli sztuczna inteligencja od L G. Ona została co nieco uproszczona, już nie wyświetla napisów z informacją tego, co widzi, a szkoda, bo to zawsze było zabawne, i działa zauważalnie szybciej w rozpoznawaniu scen, ale efekt jej pracy jest tak samo dyskusyjny. W przypadku jedzenia podbija przyjemnie saturację, czasami wieczorem również reaguje pozytywnie, zwiększając kontrast i rozjaśniając cienie, ale jeśli w kadrze jest skrawek błękitnego nieba, nadal dodaje jakiś taki zielonkawy filtr. Mniej intensywny niż w G siedem, ale widoczny gołym okiem. Zauważyłem też, że lubi wygładzać liście i drzewa w oddali, co także nie ma większego sensu. Najtrafniejsze w całej funkcji jest więc dalej to, że można wybrać jeden z czterech podfiltrów, mogę je nawet nazwać kreatywnymi. Zanim przejdziemy do omówienia jakości zdjęć ogólnie, jeszcze tylko trzy rzeczy. Negatywna jest taka, że po włączeniu któregokolwiek z tych głównych trybów wyłącza się go ponownym kliknięciem. Nie da się przeskoczyć od razu do innego, co spowalnia obsługę. A pozytywne to możliwość szybkiego podejrzenia kadrów ze wszystkich obiektywów, wystarczy dłużej przycisnąć symbole z drzewkami oraz pojawienie się skrótu do ręcznego ustawienia ostrości po puknięciu palcem w ekran. W wielu sytuacjach to może być bardzo praktyczne. Całościowo zatem aplikacja aparatu od L G momentami błyszczy.
Ale momentami zdaje się wymagać jeszcze dużego dopracowania. I podobnie jest z jakością robionych fot. W słoneczny dzień V czterdzieści nie zawodzi. Detali jest dużo, kolory wyglądają świetnie, pod warunkiem, że nie włączyliście A I Cam. Kontrast także prezentuje się ponadprzeciętnie. Zdjęcia oglądane na ekranie telefonu czy w pomniejszeniu na laptopie czy komputerze mogą więc zrobić wrażenie. Rozpiętość tonalna i szczegółowość nie zawsze wpadają jednak flagowo. Na niektórych kadrach mogłyby być lepsze, biorąc pod uwagę klasę sprzętu. Wszak za te pieniądze należy oczekiwać jedynie najlepszej jakości. Pochwalić bez żadnych ale mogę za to portrety. Odcięcia tła są celne, rezultat nie wygląda więc sztucznie czy plastikowo. Szeroki kąt spisuje się bardzo podobnie do tego w G siedem. To zresztą najpewniej te same aparaty. A to oznacza, że pochwalić wypada niewielkie zniekształcenie kadru, wystarczającą ilość detali i ładne kolory. To, że foty tego typu świetnie sprawdzają się podczas wycieczek, wyjazdów i wakacji, pewnie już wiecie. Ja w tym miejscu mogę jedynie zauważyć, że L G nie jest już w tym aspekcie najlepsze, ani tym bardziej unikatowe. Niestety firma podjęła złe decyzje i skutek tego jest taki, że straciła swój największy fotograficzny wyróżnik. Flagowe smartfony L G do pewnego momentu można było kupić właśnie ze względu na szeroki kąt. Nawet jeśli coś innego w nich komuś nie pasowało, to był gigantyczny atut. Obecnie nie da się już tego powiedzieć. Dołożenie teleobiektywu było rozsądnym pomysłem i on także robi dobre foty, podobnej jakości jak w przypadku modułu głównego. Myślę jednak, że dwukrotne przybliżenie zdążyło już chyba wszystkim spowszednieć, nie ma sensu zatem się jakoś specjalnie długo nad tym rozwodzić. Reasumując i odstawiając na bok kwestię natury branżowej, doceniam obecność trzech aparatów V czterdzieści. Taki zakres ogniskowych daje ogromne pole do popisu i możliwość kadrowania zdjęć dokładnie tak jak się chce. Smartfonem można zrobić bardzo dobrą fotę, rzecz w tym, że na pewno nie najlepszą. W nocy V czterdzieści zaskakująco dobrze nadąża za konkurencją. Kadry są stosunkowo jasne, detale nie znikają jakoś niesłychanie. Problem mam jedynie z tym, że czasami pojedyncze zdjęcia mi się tak zdziebko rozmazały. Nie jest to jednak sprawa nagminna, a sporadyczna, więc czepiam się nieco na wyrost. Na plus zaliczam także zachowanie niezłej saturacji, z tym wiele modeli na przestrzeni lat miało problemy. To wszystko dotyczy trybu automatycznego, podobnie jak w poprzednich flagowcach L G, także tu jest tryb super jasny aparat. Włącza się go automatycznie lub ręcznie, to zależy od Was. Nieco rozjaśnia kadry i nie zmniejsza już rozdzielczości, ale efekt jest w tyle za dedykowanymi trybami nocnymi z Huawei'ów, Pixeli czy Xiaomi. Wydaje się, że funkcja działa na innej zasadzie i innej oznacza tu po prostu mniej efektywnej, a to znaczy gorszej. Po zmroku da się wykorzystywać także szeroki kąt, oczywiście pod warunkiem, że fotografowana sceneria jest rozsądnie oświetlona i nie przyjdzie Wam do głowy powiększać fotek do pełnego rozmiaru. Największe kompromisy w porównaniu do zdjęć dziennych to spadek szczegółowości i dużo większa ilość szumów, a to coś, co wysoka rozdzielczość jest w stanie zamaskować. Odnotowuję też, że V czterdzieści w nocy przy dwukrotnym przybliżeniu wykorzystuje aparat główny, nie teleobiektyw, co jest zrozumiałe, biorąc pod uwagę to, o ile on jest ciemniejszy. Dwa aparaty na froncie mają odpowiednio osiem megapikseli, światło jeden dziewięć i kąt widzenia osiemdziesiąt stopni oraz pięć megapikseli, światło dwa dwa i kąt dziewięćdziesiąt stopni, co L G nazywa takim szerszym kątem, nie ultra szerokim. Autofokus w obu modułach niestety jest nieobecny. Selfiaki wychodzą zaś w porządku. Nie leżę porażony ich fantastycznością, ale z drugiej strony do codziennych zastosowań spokojnie wystarczają. Dla chcących sobie pogrzebać głębiej, także tu jest tryb portretowy oraz różne filtry, jest też upiększanie z wieloma opcjami, snapchatowe naklejki, bieda wersja iPhone'owych Animoji i A I Cam, działające tak samo jak w przypadku aparatu z tyłu. Na koniec tej części odcinka zostaje nam nagrywanie wideo.
O znakomitym trybie ręcznym już wspominałem, jest wsparcie dla cztery K, także przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę, jest zwolnione tempo Full H D przy dwustu czterdziestu klatkach na sekundę, super slow motion zatem nie ma i jest wzmocniona cyfrowa stabilizacja obrazu, bardzo skuteczna. Niestety podczas rejestrowania filmów nie da się przełączać między obiektywami. To znaczy da się, ale tylko pomiędzy głównym a tele. Jeśli chcecie skorzystać z szerokiego, trzeba najpierw się na niego przełączyć, a dopiero później nacisnąć przycisk nagrywania. Klipy bronią się jednak znakomitą jakością. Szczegółowość jest świetna, kolory wyglądają znakomicie, rozpiętość tonalna jest bardzo, bardzo dobra. Kwestię foto-wideo V czterdzieści w moim teście kończy zatem mocnym akcentem. Smartfon obsługuje L T E kategorii szesnastej, ma Bluetooth pięć, ma N F C i ma także radio F M. No i oczywiście przez telefon da się także rozmawiać, co przez cały okres trwania testów nie sprawia mi żadnych problemów, wszystko w tym aspekcie jest ok. Bateria ma zaś trzy tysiące trzysta miliamperogodzin i cóż, w klasie smartfonu to nie zachwyca. Wprawdzie Xiaomi Mi dziewięć czy Xperia X Z trzy mają tyle samo, ale Huawei Mate dwadzieścia Pro i P trzydzieści Pro mają po cztery tysiące dwieście, a Samsung Galaxy Note dziewięć i S dziesięć Plus odpowiednio cztery tysiące i cztery tysiące sto. Takie ogniwo jest w stanie zapewnić maksymalnie półtora dnia pracy w cyklu mieszanym i jeden, jeśli używacie telefonu intensywnie. Wynik po prostu przeciętny. Ładowarka w zestawie spełnia standard Quick Charge trzy zero, podaje prąd osiemnastowatowy, pół godziny podpięcia do gniazdka oznacza jakieś czterdzieści pięć procent pojemności, całość zajmuje około sto dziesięć minut. Jest też wsparcie dla Power Delivery i dla szybkiego dziesięciowatowego ładowania bezprzewodowego, ale modnego obecnie ładowania zwrotnego nie ma. Podsumowując, L G V czterdzieści jest dokładnie tym, czym wydaje się być na pierwszy rzut oka – spóźnionym flagowcem. Na pokładzie nie ma najnowszych bajerów, takich jak ładowanie zwrotne, czytnik linii papilarnych w ekranie, czy dziura albo mechanicznie chowany aparat zamiast wcięcia. Jest za to nie najnowszy procesor i nie najnowszy system operacyjny. Czy to oznacza, że to zły sprzęt? Nie, V czterdzieści ma wiele mocnych zalet. Bardzo dobry ekran, świetną jakość wykonania, ponadprzeciętny aparat i jedne z najlepszych, o ile nie najlepsze na rynku funkcje muzyczne. Problem tak naprawdę jest więc tylko jeden – cena. W przedsprzedaży maskowana skutecznie dodawanym do telefonu na gratisie telewizorem. Teraz ta oficjalna wahająca się pomiędzy trzy tysiące dwieście a trzy tysiące pięćset złotych to według mnie ciągle najzwyczajniej w świecie za dużo. Oczywiście telefon da się już kupić z mniej oficjalnych źródeł za mniejsze pieniądze, da się go też czasami ustrzelić w różnych promocjach. Jakiś czasem była taka w Play. Jeśli byście na taką okazję trafili, V czterdzieści mogę polecić. To bardzo dobry telefon, po prostu w nierealnej cenie. A co wy sądzicie o L G V czterdzieści? Czy miano spóźnionego flagowca do niego pasuje, czy może przesadzam? Czy uważacie, że telefon warto kupić już teraz, czy lepiej się wstrzymać? Napiszcie, co sądzicie pod filmem. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie innych telefonów, to oczywiście również zapraszam. Tam można wpisać swój komentarz i pytanie, postaram się odpowiedzieć. Jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, możecie to nadrobić w tym momencie. Zapraszam też oczywiście na wszystkie moje media społecznościowe, linki są jak zawsze w opisie. Już kończę gadać, żegnam się z Wami, trzymajcie się, cześć.